Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z trzecim sezonem serialu The Bad Batch i z podwójnym kolejnym spotkaniem, ponieważ dziś będziemy zajmować się oczywiście odcinkami dziesiątym i jedenastym, kolejno Kryzys Tożsamości i Punkt bez powrotu. A jednocześnie można powiedzieć kończymy drugi akt tego sezonu i szykujemy się na cztery, odcin- na cztery pozostałe odcinki, em, które będą wielkim zakończeniem całej naszej przygody. I zanim przejdziemy do omówienia tego, co dzisiaj nam zostało dostarczone, standardowo przypomnienie, e, omówienie jest w pełni spoilerowe, więc jak nie chcecie sobie psuć zabawy, to przerwijcie natychmiast i wróćcie ewentualnie, kiedy już obejrzycie, bo jest o czym mówić. I, i dzisiaj chciałem to podzielić na dwa elementy, yy, znaczy pójdziemy po odcinkach, bo każdy z nich jest znaczący, każdy z nich jest ważny, ale są w zupełnie innym, powiedziałbym, klimacie i nieco więcej chcę powiedzieć o pierwszym z nich, czyli Kryzys Tożsamości, który jest odcinkiem spokojnym, który, można powiedzieć, bardzo mocno przypomina nam pierwszy odcinek wprowadzający, gdzie znów e, skupiamy się na przygodach w górze Tantiss i tym razem o, oczywiście skupiamy się na postaci Emerie Karr, czyli siostry e, naszych drogich klonów, która, no jak sama, sama nazwa odcinka wskazuje, ma kryzys tożsamości. I może być to odcinek, który z jednej strony wiele osób stwierdzi, że nic się za bardzo nie dzieje, znaczy dzieje się o tyle, że fabuła idzie mimo wszystko do przodu i jest on takim, powiedzmy, punktem, który ma nam pokazać, jak nasza Emerie systematycznie zmienia swoje podejście do swojego zadania, do swojej służby względem naszego głównego Hemlocka. I teraz tak, ten odcinek dla mnie jest rewelacyjny na wielu poziomach. A przede wszystkim zacznijmy od tego, że, że muzyka, znów po raz kolejny muzyka jest um, absurdalnie dobra, jeżeli chodzi o budowanie napięcia, ale jest jedna rzecz, która sprawia, że ten odcinek jest mocny, on jest ciężki i tak jak um, admin Jedajki, którego pozdrawiam i do którego zachęcam, bo on bardzo zawsze jest naprawdę solidnym źródłem informacji, jeżeli chodzi o Gwiezdne Wojny na Facebooku, bardzo celnie zaznaczył, iż jest, by, był zaskoczony, ja też jestem zaskoczony, że ten odcinek w tej formie przeszedł jako odcinek z serialu animacji dla dzieci. I ja wiem, i to nie jest tak, że do tej pory nie mieliśmy mocnych odcinków, bo Clone Warsy również miały wybrane odcinki, czy też arki historyczne, które były, dotykały poważnych tematów, czy, czy były brutalne, ale to, co tutaj dostajemy, jest... Um, jest niepokojące. I, i mamy bowiem pokazaną, ostatecznie rozwiązaną zagadkę, co kryje się w skarbcu e, Hemlocka i tak jak wiele osób zakładało, przypuszczało, że tam znajdują się ciała, nie wiem, zamrożonych, martwych i przechowywanych w chłodniach, czy coś w tym stylu rycerzy Jedi z ich midichlorianami oczywiście we krwi. Okazuje się, że tutaj mamy do czynienia z dziećmi. Dziećmi, które zostały albo porwane, tak jak widzimy to w przypadku Cada Bane'a, albo zostały zmanipulowane, które, no, którym obiecano powrót do domu, a raczej możemy spokojnie założyć, że tego powrotu do domu nie będzie. Um, I mamy tutaj w pewien sposób, powiedziałbym, pokazaną taką brutalność, e, bezwzględność całego imperium na zasadzie e, nie mamy tutaj przemocy stricte, per se, nie widzimy tutaj nikogo zabijanego, torturowanego, ale odkrywanie tych poszczególnych elementów całego tego schematu działania tej placówki no, jest przerażające. Ja absolutnie nie jestem osobą, która w jakiś sposób e, przepada za dzieciakami, a i tak oglądając ten odcinek poczułem się trochę jak Brasso z serialu Andor, który powiedzmy za pomocą cegły chce po prostu zbić na kwaśne jabłko całe imperium. Niczym Marwa, która w swoim monologu, bo jakby cała scena z jej monologiem, pokazaniem tego, jakie imperium jest zgłe, złe i zgniłe, przyszło mi do głowy oglądając ten odcinek Bad Batch, bo to jest naprawdę mocne, naprawdę solidnie wykonane, a jednocześnie jest wplecione znów po raz kolejny w całą tkankę tego serialu. Oczywiście, ja bym z miłą chęcią przygarnął jeszcze więcej, z pięć do dziesięciu minut więcej podbudowy tego wszystkiego, bo mimo wszystko czuć trochę, że musimy odhaczyć poszczególne sceny, żeby nasza Emerie przeszła swoją drogę, jakąś tam przemianę częściową przynajmniej w tym jednym odcinku. Ale jednocześnie twórcom udało się w świetny sposób pokazać elementy dotyczące całego świata. Scena otwierająca, gdzie no, jakiś tam człowiek, jakiś tam obcy Aqualish sprzedaje informacje, żeby trochę zarobić i jest to poczucie strachu w galaktyce, jeżeli twoje dziecko jest, nazwijmy to w cudzysłowie, naznaczone. Mamy Cada Bane'a, który jest absolutnym skór... Znaczy, on jest zły, bo jest łowcą nagród, jest bezwzględnym łowcą nagród i nie ma tutaj śmieszków, jakby nie ma tutaj dodanych jakichś elementów, że haha, ja jestem Cad Bane z Clone Warsów i tak dalej, tylko jest bezwzględnym łowcą nagród, który po prostu zarabia na tym, na czym się zarabia. I, i tak jak to funkcjonuje i tacy ludzie są w świecie. Um, I podoba mi się jego pojawienie. Jakby to nie jest wymuszone. Jakby dobra, fajnie, że to jest Cad Bane, znamy Cada Bane'a, ale to nie jest tak, że on koniecznie tutaj jakby nie pasuje. To, to absolutnie w żaden sposób nie, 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 nie przeszkadza. E, mamy kontynuowany oczywiście wątek z, e, czy później będziemy mieli kontynuowany wątek z e, wykrywaniem e, naszej, naszej ekipy, ich lokalizacji. E, I tutaj mamy wspomnianą Syd z poprzedniego sezonu Trandoszanka, która możemy spokojnie założyć nie żyje. Jakby Serial dla dzieciaków mówi nam, że w bezpośredni dosyć sposób, że ta postać została storturowana, wyciągnięto od niej informacje i ona nie żyje. No, zakładam, że tak to jest zrobione. Generalnie rzecz ujmując, cały ten kryzys tożsamości, ten pierwszy z dzisiejszych odcinków, jest bardzo dobry. Znaczy się, on jest, e, tak jak widzę różne komentarze i mogę się częściowo z nimi zgodzić, on jest, on bije na głowę, jak serial dla dzieci, większość seriali aktorskich, które dostaliśmy, jeżeli chodzi o jakiś sposób ukazania powagi, uwagi em, i skupienia się na tej walce dobra ze złem, bo jakby w tym odcinku Imperium, co jest też rewelacyjne, nie jest kreskówkowo przerysowane. Ono jest pokazane jako z jednej strony zła instytucja, z drugiej strony Sithowie, którzy no, są gotowi torturować dzieci tylko po to, żeby osiągnąć swoje cele, więc całość tego odcinka, kiedy pierwszy raz go oglądałem, kiedy ja pierwszy raz do niego podchodziłem, miałem takie poczucie, że no dobra, musimy zdobyć jakiś punkt odniesienia, musimy mieć jakąś postać, która pomoże naszej ekipie na Tantiss, no więc bierzemy Emerie Karr. I jakby samo założenie jest dosyć oczywiste i tak dalej. I w samym odcinku też znów nie mamy nic bardzo odkrywczego pokazanego. To nie są rzeczy, których do tej pory nawet w Gwiezdnych Wojnach nie widzieliśmy, ale to, jak jest zrealizowane, jak jest pokazane, no nie bez powodu skojarzył mi się ten odcinek z Andorem, bo, bo gdyby odjąć animację, gdyby odjąć jakieś powiedzmy uproszczenia związane z e, byciem kreskówką, czy nawet skrócony czas ze względu na to, że jest to odcinek animacji, e, to jest świetnie i jest rewelacyjnie właśnie znów nie tak bezpośrednio, znaczy to wszystko jest oczywiste dla nas widzów, ale jest to pokazywane. Serial nie mówi nam, że patrzcie, że drogie Imperium jest złe, bo wykorzystuje dzieci, tylko my to widzimy, my to rozumiemy, my to czujemy. To, że duża część tego odcinka jest bez dialogów, bez um, pokazywania tego wszystkiego, bez mówienia o tym wszystkim, jest naprawdę e, rewelacyjne. Plus do tego, z tego co widziałem, są jakieś e, chyba, e, kiedy prze, ktoś przeanalizował zapiski Hemlocka na jego e, tablicy, na jego powiedzmy tablecie, to znalazły się informacje e, chyba o jakiejś wstępnej fazie Dark Trooperów czy coś takiego. Tutaj wiem, że znów odsyłam do Jedajki, tam są analizy bardziej dogłębne ode mnie. Ja chcę się skupić na tym, że ten kryzys tożsamości to jest, to jest ten moment, kiedy oglądam animację gwiezdnowojenną i no jakby przeskoczyliśmy ten próg, jakby naprawdę skoczyliśmy na wyższy, lepszy poziom pokazania tego wszystkiego i naprawdę, naprawdę mi się to podobało. Natomiast z drugiej strony punkt bez powrotu jest znów tym kolejnym takim, tak jak powiedziałem na początku, zamknięciem drugiego aktu, nazwijmy to filmu. Że teraz już nasza ekipa się będzie szykowała do wielkiej akcji, no i ma to sens, bo zostały nam cztery odcinki, więc będzie zbieranie ekipy, szukanie informacji i tak dalej, i tak dalej.
I sam odcinek jest ok, jakby jest poprawny, nasi bohaterowie próbują uciec, ale zostają mimo wszystko przechwyceni przez Imperium. No i mamy standardową zagrywkę pokazującą nam, jak Omega dorosła, jak ona w pewien sposób dojrzała i nie jest już tym takim dzieciaczkiem, który w pierwszym sezonie wymagał ratowania, tłumaczenia i tak dalej, tylko ona doskonale już wie, dlaczego, no czy może nie tyle dlaczego jest taka cenna, ale co musi zrobić. I jakby szkolenie, uczenie się, przebywanie z innymi klonami pokazuje jej tą drogę. I tutaj oczywiście cały czas mamy podkreśloną jej relację z Hunterem, z Crosshairem, przepraszam, który z jednej strony nie chce na początku jej puścić, ale z drugiej strony no zdaje sobie sprawę, że to jest jedyne rozwiązanie. I gdybym miał powiedzieć, co mi tak dosyć mocno przeszkadzało, ale całkowicie nie skreśla tego odcinka, to jest ostateczne zachowanie Crosshaira, bo mm, ja liczę na to, że ten odcinek zostanie uzupełniony w dwunastym tym, że Crosshair będzie wściekły, będzie wściekły na siebie i kiedy na przykład Hunter czy Wrecker zaczną się go pytać, dlaczego tego nie zrobiłeś, to Crosshair przeżyje pewnego rodzaju załamanie. On, on, on będzie siebie winił, on będzie pogrąży się w jakiejś depresji czy załamaniu ze względu na to, że na samym końcu, no nie do końca z jego winy, on mógł, zrobił co mógł zrobić, nie udaje mu się złapać tego lokalizatora i, i namierzenia na Omegę. Omegę, która jest święcie przekonana, że jemu się uda, wierzy w niego i, i to jeszcze bardziej może mm, dobijać y, Crosshaira. Więc jakby bardzo mocno twórcy w tym sezonie naciskają na tą relację i zobaczymy, w jaki to sposób będzie pokazane. Poza tym um, odcinek w porządku. Odcinek może nie tyle standardowy, co pokazujący nam do, jakby będący tym właśnie punktem przełomu, gdzie no było miło, było fajnie, ale niestety wyspa została e, znaleziona przez Imperium i teraz e, nadszedł, moi drodzy, czas ostatecznej konfrontacji, która będzie ciągnęła się przez cztery odcinki. Zakładam, że w następnym odcinku będziemy mieli akcję z Juggernautem, no bo nazwa odcinka to jest Juggernaut. Później będzie kontaktowanie się z Rexem, no i pewnie w jakiś sposób albo Omega z Emerie Karr przekażą namiary dla reszty ekipy, albo reszta ekipy znajdzie jakieś e, informacje. Z innych ciekawostek mamy, nie wiem czy to już padło wcześniej, ale tutaj mamy jasno i wyraźnie powiedziane, że jeden z naszych głównych klonów na Tantiss to jest Scorch. Um, I cały czas jestem zdania, że absolutnie nie muszę poznać e, osobowości naszego tajemniczego zabójcy, on po prostu jest. I, i tyle. I mam naprawdę nadzieję, że do końca sezonu tego nie dostaniemy. Jednak podsumowując już to dzisiejsze nasze gadanie, zacznijmy od tyłu. Jedenasty punkt bez powrotu jest jak najbardziej solidnym kolejnym etapem, em, który musiał się pojawić w tym sezonie i nie mam zbyt większych uwag poza tym, co mówiłem o Crosshairze. Natomiast kryzys tożsamości Jest to absurdalnie dobry odcinek jak na animację i jak na produkcje serialowe gwiezdnowojenne. To jest świetne, to jest rewelacyjne. Ludzie, którzy są za to odpowiedzialni, którzy wykonali ten odcinek, powinni dostać gigantyczną premię w Lucasfilmie, bo tak się opowiada historię. Czy to poważne, czy to śmieszne, czy to ym, sentymentalne, ale w taki sposób powinny być prezentowany content gwiezdnowojenny. Nieważne, czy to będzie komedia, dramat, cokolwiek, żeby tak dobre jakościowo produkcję, wykonanie dostawaliśmy Gwiezdnowojenne jak najczęściej. Za to trzymam kciuki w imieniu, można powiedzieć, nas wszystkich. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie. Standardowo zachęcam was do dzielenia się swoimi wrażeniami w komentarzach i jak zawsze, jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia już wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!